Cześć, witajcie na kanale ZapoDIY. Dziś przychodzę do Was z małą niespodzianką, ponieważ wraz z tym filmem rozpoczynam serię pod tytułem O matko jak drogo, w których będę robić DIY różnych drogich elementów dekoracji wnętrz. Do dzisiejszego odcinka znalazłam tłoczony wazon, który na stronie Etsy kosztuje ponad 700 zł. Ja swój wykonam z modeliny szybkoschnącej, a bazą tego wazonu stanie się stara butelka po żelu pod prysznic. A do Was mam wielką prośbę. Jeżeli macie pomysł na coś, co mogłabym odtworzyć w ramach tej serii, to wyślijcie mi na Instagramie zdjęcie bądź link do tej rzeczy, a na pewno pojawi się to w kolejnych filmach. Jeżeli jesteś na tym kanale pierwszy raz, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał i zostawisz lajka pod tym filmem, oczywiście jeżeli film Ci się spodoba. A tymczasem zapraszam do oglądania.
W dzisiejszym projekcie użyłam plastikowej butelki, modeliny szybkoschnącej z Action, beżowej farby akrylowej, czegoś do rozwałkowania modeliny, drewnianego koralika oraz pędzla. Projekt zaczynam od odpakowania modeliny i oderwania z niej kawałka potrzebnego do wykonania wazonu. Modelinę najpierw rozgrzewam w dłoniach poprzez ugniatanie, aby stała się bardziej plastyczna. Następnie przechodzę do wałkowania. Potrzebny mi będzie kawałek odpowiadający wysokości i obwodowi plastikowej butelki. Gdy modelina osiągnie odpowiedni rozmiar, docinam ją do kształtu butelki i owijam dookoła niej. Nadmiar modeliny odcinam. Oba końce modeliny łączę ze sobą lekko ugniatając. Później przyjdzie pora na wyrównywanie. Aby wykończyć spód wazonu, rozwałkowuję kawałek modeliny, przymierzam do niej butelkę, a następnie wycinam okrąg, który później mocuję do dołu wazonu, również lekko dogniatając. Odciętą wcześniej modelinę wykorzystuję do stworzenia szyjki wazonu. Dokładnie oblepiam ją dookoła i dociskam, by modelina się połączyła. Nadmiar odcinam ostrym nożykiem. Następnie formuję mały wałek, który będzie wykończeniem szyjki i odmierzam potrzebną mi długość.
Przy łączeniu tego typu elementów świetnie sprawdzi się metoda nacinania modeliny i smarowania ją wodą. Woda stanie się spoiwem, a nacięta modelina łatwiej się przyczepi. Wałek z modeliny oklejam dookoła szyjki, delikatnie dociskając i formując pożądany kształt. Teraz czas na wygładzenie łączeń. Idealnie sprawdzi się do tego palec i woda. Dzięki wodzie z modeliny tworzy się coś na wzór błotka, które świetnie wypełnia nierówności. Również po wyschnięciu, jeżeli pojawią się jakieś niedociągnięcia, można w ten sposób naprawić projekt. Za pomocą drewnianego koralika tworzę tłoczenia w modelinie. Ten zabieg tworzy trójwymiarowość naszego projektu. Koralik można odbijać dowolnie. Ja wybrałam gęsty wzór, tłoczenie jedno obok drugiego. Kiedy jesteśmy już zadowoleni z efektu, jaki uzyskaliśmy, wystarczy odłożyć wazon do wyschnięcia. Najlepiej na 24 godziny, by mieć pewność, że modelina dobrze wyschła. Na koniec wystarczy pomalować wazon na wybrany kolor. Ja zdecydowałam się na beżowy. Jednak jeżeli chcesz, by wazon pozostał w kolorze modeliny, wystarczy go pokryć jedynie akrylowym lakierem zabezpieczającym. I gotowe!
No i co powiecie na taki efekt końcowy? Wazon nieco różni się kształtem, ale koncepcja została zachowana. Sprawdzi się świetnie do już jesiennego wystroju wnętrz jako wazon na przykład na suszone kwiaty. Z niecierpliwością czekam na linki czy zdjęcia wysłane do mnie, a tymczasem do usłyszenia i do zobaczenia. Pa!